Tak długo jak będziemy wierzyć, że tym, co czujemy, co myślimy, to, że działamy albo unikamy działania, kieruje tylko i wyłącznie nasz umysł, tak długo będziemy mieć trudność z osiąganiem sukcesu w zmianie jakiegokolwiek niewygodnego nawyku, takiego jak prokrastynowanie, czy kompulsywne objadanie się, czy niedbanie o swoje zdrowie i inne temu podobne rzeczy. Żeby naprawdę z sukcesem wprowadzić w swoim życiu korzystne czy pozytywne zmiany, potrzebujemy nauczyć się współpracować z naszym ciałem, dlatego że żyje w nim taki system, który nie rozumie języka mówionego, słów czy zdań i nazywa się autonomicznym układem nerwowym. I to on właśnie w osiemdziesięciu procentach kieruje tym, co my myślimy, jak się czujemy, jakie są nasze emocje, czy my działamy, czy my unikamy działania, jak postrzegamy otaczający nas świat, czy samych siebie. I to właśnie on decyduje o tym, czy coś jest dla nas bezpieczne, żeby iść dalej w tym kierunku, czy też będzie odwodził nas od działania w kierunku jakiegoś konkretnego, postawionego przez nas samych sobie celu. Dlatego też z tej okazji przygotowałam bezpłatny warsztat, który odbędzie się dwudziestego trzeciego kwietnia, co tak naprawdę stoi za Twoją prokrastynacją, na którym dowiesz się, w jaki sposób możesz współpracować ze swoim autonomicznym układem nerwowym i przestać odkładać na później działanie w kierunku Twoich marzeń i Twoich celów. Zapraszam Cię serdecznie do zapisu, link w komentarzach do tego wideo.